Dzisiaj przedstawiamy dwa autobusy, autobus z silnikami w kołach i silnikiem centralnym. Jest to odpowiedź na zapotrzebowanie rynku. Staramy się słuchać naszych klientów i tworzyć to, co chcą. Przed samymi targami udało nam się uzyskać dwa nowe postępowania, gdzie zostaliśmy wybrani najlepszymi oferentami. Jest to postępowanie w Górnośląskiej Metropolii, jak również w mieście Konin.
To jest nasz pierwszy prototyp z silnikiem w kołach, dwa razy sto dwadzieścia pięć kilowatów, ogniwo Ballarda siedemdziesiąt kilowatów, zbiorniki trzydzieści siedem i pół kilograma wodoru, zasięg, i to jest informacja od naszego użytkownika z Rybnika, zasięg to jest ponad pięćset pięćdziesiąt kilometrów, więc to jest nasz autobus, który jest użytkowany już od trzech miesięcy w Gdańsku w formule wynajęcia. Użytkownik tylko płaci za wozokilometr, nic jego nie interesuje. I tutaj mamy drugi autobus. Nasze najnowsze osiągnięcie to jest premiera tego autobusu w Kielcach, autobus z silnikiem w kołach, dwieście pięćdziesiąt kilowatów, podobnie ogniwo siedemdziesiąt kilowatów, ale novum to jest klimatyzacja z czynnikiem C O dwa i ona też odpowiada za chłodzenie baterii. Tutaj baterie są w technologii N M C, w tym autobusie w technologii L T O. Także możemy sobie porównać te dwa autobusy, a co więcej, pracujemy już nad autobusem osiemnastometrowym. Dokładnie do końca dwudziestego piątego roku będzie on gotowy, więc pokażemy go za dwa lata na następnych targach w Kielcach.
Stacje NESO są to stacje tankowania wodorem, które sukcesywnie otwieramy na terenie całej Polski. Budujemy sieć tankowania z wodorem oczywiście. Na chwilę obecną otwarte stacje i dostępne, ogólnodostępne stacje możemy znaleźć w Warszawie, w Gdańsku oraz w Rybniku. Do końca tego roku planujemy również oddać trzy kolejne stacje w Lublinie, Wrocławiu i Gdyni. I oczywiście jako, jako spółka planujemy rozwój kolejnych pięciu stacji. Jest to bardzo blisko powiązane z rozwojem również floty autobusów wodorowych w poszczególnych miastach.